Witam, tu Mamut sześć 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 i chciałbym wam pokazać teleport, który sam odkryłem. Tu mam niby taki, no, można powiedzieć, że domek. Zrobiłem go przed chwilą. I to będzie nasz teleport. Mm, może najpierw wezmę rzecz. Dobra, diament będzie do teleportacji. Tu idziemy, żeby wam pokazać, że wkładam ten diament. A. Teraz idziemy tutaj. I on jest. Teraz jak to się robi? No, to jest bardzo proste. Najdłuższy może być na dwanaście klocków. Potem można jeszcze przedłużać innymi sposobami, ale to jest najprostszy sposób. Więc przejdźmy do szczegółu. Mm, układam, to jest, y, dostępne tylko od wersji jeden kropka pięć, ponieważ tu są dostępne podajniki. Mm, najdłuższy to właśnie dwanaście klocków. Ustawiamy je pod rząd. Ojej. Dobrze, później to zrobię. Dobrze, jestem po krótkiej przerwie, wziąłem kilof. Tak jak mówimy, stawiamy pod rząd. A na to redstone. Najdłuższy to dwanaście, dlatego że redstone sięga tylko dwunastu klocków. Siła redstone'a. Bez żadnych przedłużaczy i tak dalej. I teraz sprawdźmy, czy działa, czy czegoś nie zepsułem. O, i coś mi się nie udało. Yy, zaraz zobaczymy co. Hmm, gdzie diament? O, jest. Jeszcze raz spróbujmy go przerzucić. Bo moim zdaniem jest wszystko dobrze. O kurczę. Co się dzieje? A jeśli spróbujemy zrobić to tak. No, działa. Hmm. I co to? Czemu źle działa? Spró-, spróbuję przerzucić kilof.
Dobrze, już działa. Okazało się, że to był po prostu jakiś błąd. Za tamtym razem to nie działało. Więc tak, wsadzam tu diament. Naciskam przycisk i wylatuję. Czarodziejskie, no nie? Odkryłem to sam, jeśli ktoś ma to na YouTubie, no to przepraszam, ale najwyżej tego nie widziałem. No więc to będzie na tyle. Cześć!